Siema widzowie, mamy wreszcie przeciwnika, więc lecimy z partyjką. Zaczynam od E cztery i wariant Mengariniego. Mm, fajnie, przeciwnik na zbliżonym rankingu do mnie. I konto od ośmiu lat, więc, e, więc się cieszę, że trafiłem na normalnego rywala. E, przed partią trafiłem już na, na kogoś innego, trafi, już znalazłem przeciwnika, ale miał nowe konto, więc, więc nie podjąłem wyzwania. Mm. Okej, a tutaj dostaliśmy całkiem fajną pozycję. Od razu uderzymy w centrum, tego skoczka wypchniemy. Mamy kontrolę nad ważnymi centralnymi polami. I wrzucę gońca na wymiankę. <clears throat> Zbiję hetmanem, żeby nie stracić tego pionka. Chociaż bicie skoczkiem też było bardzo ciekawe, mogłem to rozważyć. Okej, i oponent wymusza uproszczenia pozycji. Jest to całkiem spoko pomysł z jego strony. Ja mogę zagrać skoczek C trzy i na bicie pchnąć. Wiecie co, tak zrobię. Większy nacisk położę na tym pionku i jak rywal zbije, to pójdę do przodu. Skoczek prawdopodobnie będzie musiał stanąć na C pięć. <clears throat> Ale ja teraz wejdę z dalszym atakiem. Trzeba pamiętać, że grożą widełki na hetmana i na wieżę. A no ale mogę wejść tędy. Skoczek wchodzi z widełkami, biorę. Hetman F sześć, bicie, wymianka. Jest atak na moją wieżę. Nie do końca mi się podoba idea wymiany, idea wymiany hetmanów. <clears throat> Więc może jeszcze warto się zastanowić przez chwilę. Mogę zagrać goniec C cztery jeszcze zanim zaatakuję, ale hetman F sześć wygląda nieprzyjemnie tutaj z tym związaniem. <clears throat> Że hetman, skoczek, goniec... Ach, pionek nie może zbić. Hetman może zbić tędy. Więc goniec C cztery, hetman, skoczek E dwa.
Hmm. Jak zagram tu, tu, szach, hetman. Hetman, skoczek. Nie podoba mi się ta pozycja. Goniec C cztery zacznę. <clears throat> Teraz jak już mam gońca na C cztery, no to mogę myśleć o ruchach typu hetman D cztery. A po hetman F sześć, ok, poszedł tędy. Poszedł tędy. To hetman D cztery zagram, żeby aktywizować tego mojego hetmana. Prawdopodobnie hetman E siedem nastąpi, ale wtedy mogę zagrać D sześć. Czyli nie nastąpi hetman D cztery. <clears throat> D sześć roszada. Dobra, D sześć nie chcę grać. Hetman, skoczek E dwa, skoczek G trzy. Przyciśniemy tego pionka. W sumie pozycja jest dobra. Jak zrobię roszadę, to, to wszystko powinno być ok. No dobra, roszadka, wieża E, skoczek G trzy. Odzyskamy pionka i będziemy walczyć. <clears throat> Dobrze ustawione figury, dużo przestrzeni. Przyciśniemy tędy. Właściwie to może się odrobinkę pospieszyłem. Fajnie by było przestawić skoczka na pole D cztery, teraz tak sobie myślę. Z D cztery można go przestawić na C sześć na przykład. To byłoby dobre pole dla skoczka. Ale tutaj gdzie jest też jest ok. W tym momencie bić nie mogę, bo tracę figurę, ale wieża E jeden. H trzy warto zagrać, żeby pole G cztery odebrać wrogim figurom. Rywal może też myśleć o posunięciu E trzy, oddaniu pionka w zamian za, e, za atak na tego słabego pionka E trzy i popsucie mojej struktury na skrzydle królewskim. To są ciekawe opcje ze strony oponenta. <clears throat> Chociaż to też otwiera linię F, co może mnie, co może mi pomóc w dalszej grze. No, szykuje się złożona partia. Jeśli tylko któraś ze stron czegoś nie podstawi, to będzie interesująco. Wieżyczkę ustawiamy na bardziej aktywnym polu. Teraz już grozimy, grozimy zbiciem tego.
<coughs> Chociaż na tego pionka jeszcze trzeba uważać. Może wieżę na przykład wrzucę drugą na D do obrony. W tej chwili bicie nie przechodzi. Zdobywam figurę. No i czekamy na to, co rywal postanowi zrobić. Sam jestem w sumie ciekaw, może... No nie, no cały czas hetman E siedem z obroną pionka nie działa. Akurat tutaj taki losowy wariant pokazuje, ten wariant nie działa raczej. Może działa. Zostajemy z równowagą materialną i zaryzykowałbym stwierdzenie, że mam minimalnie lepszego gońca niż oponent, ale wystarczy zagrać A sześć. Nie, nie można zagrać A sześć, bo mam za dużo figur tutaj. Uuu. <coughs> A pięć. Bicie w przelocie. Goniec bije, goniec bije, wieża bije, wieża bije, skoczek bije, skoczek bije i mam dobrą pozycję. Bicie w przelocie, skoczek bije. <coughs> Skoczek bije, skoczek bije, wieża bije. Pokuszę się o to bicie w przelocie. Zbił gońcem. No mogę to dziabnąć teraz. Zrobię to. Czemu by nie? No i prawdopodobnie bicie skoczkiem, bo nie wiem. <coughs> Chyba że idea była taka, żeby wejść z widełkami, ale nie widzę troszeczkę powodu, żeby tak grać. Zbiję, bo dzięki temu skoczek będzie ustawiony na bandzie. To nie jest dla niego najlepsza pozycja. Teraz jest cztery, pięć, no i tego oczywiście pionka zdobywam. <coughs> Tego pionka oczywiście zdobywam. Pytanie, którym skoczkiem zbić? Mógłbym zbić tym. Nie, no tym, żeby tutaj bronić dalej. Wiem, że to jest nieprzyjemne związanie z potencjalnym matem tylnego rzędu, ale póki co bicie następuje z szachem, więc e, raczej nie powinien być to problem. <coughs> No dobra, wezmę wieżą.
Bicie, hetman bije. H trzy. Szach, król. <clears throat> No i wygląda ok. Póki co. Mogę próbować lecieć pionkiem, poprawiać figury. <clears throat> Oczywiście prawdopodobnie jest to pozycja w okolicach równości, ale, no ale wydaje mi się, że to ja tutaj mam leciutką przewagę i jakieś szanse na prowadzenie ataku. Skoczka mogę tak przerzucić. Przy okazji z atakiem na punkt B sześć. Może hetman E sześć ma tutaj sens. Mhm. No tak, bo jak teraz wejdę tędy, no to mnie po prostu zbije. Nie ma szacha z odsłony, bo hetman bije. Kurczę, to jak to wygrać? Może tutaj? Dobra, spróbujemy tak. <coughs> Nie mam jak tego pchnąć, ale... Ale mogę zaatakować hetmana i wtedy będę mógł już się przestawić bliżej. Jak się przestawię bliżej, to skoczka będę mógł... To jest ciekawe. No ja w takim razie atakuję mu hetmana i osłabia mocno te diagonale, więc pozwoli mi to na jakiś dalszy potencjalny atak. Poszedł szach, muszę się odsunąć królem, nie mam wyboru i wymianę hetmanów pewnie chce sforsować oponent. No dobra, no to się muszę wymienić i wydaje się, że mogę podejść królem i spróbować zdobyć tego pionka, bo ten pionek do przodu iść nie może. A, podstawiłem. Podstawiłem, słabo.
No dobra, podchodzę. <coughs> Mam nadzieję, że nie przegram przez to. Szkoda, to tak odwaliłem. Dobra pozycja była, a teraz tylko remis gram. I chyba przegram, bo nie mogę podejść królem. Spróbuję zrobić <coughs> blokadę z tych moich pionków. Ale żadnego podejścia nie mam do tej pozycji. Jak tego pionka zdobędę, to jest duża szansa na remis, nawet jeśli tutaj te dwa zostaną. <coughs> Król sześć, tędy, król, szach, tu. Kurczę, no nie mam żadnego podejścia do tych pionków. Chyba że spróbuję zrobić jeszcze przełom i doprowadzić pionka H do linii przemiany. Może <coughs> jakiś potencjalny, ciekawy atak tutaj się uda rozpocząć. E, tego pionka chcę mi zdobyć. Mogę pchnąć. Dobra, pchnę. Pchnę to. Tutaj. <coughs> I wezmę tędy, żeby wolnego pionka móc teoretycznie wyrobić. Gra tak. Zagram tędy, żeby królem nie podszedł. Blokada. To podchodzę królem. Rywal nie może swoim podejść. <clears throat> Podchodzę pod pionka. Wiadomo, tam próbujemy atakować. Będzie mnie szachował, to podejdę tędy. Będzie mnie szachował tędy, to podejdę tutaj.
Jak podejdzie pionkiem, no to podchodzę na D cztery i, i trzymam tę pozycję. <clears throat> No dobra, mamy remis. Trochę wypuściłem, ale cieszę się, że tak się to skończyło. Zróbmy analizę. No to patrzymy, co się stało. Generalnie partia była bardzo wyrównana przez cały przebieg, jak widzicie tutaj po wykresie. Na końcu oddałem tego pionka i, no i sytuacja się bardzo pogorszyła. Natomiast zaskakująco wyrównana pozycja. Wydaje mi się, że nie było w tej partii dużych szans na, na jakieś wygrywanie. Całkiem optymalnie tutaj chyba zagrałem. Wziąłem centrum, wymieniłem gońce. Hmm. Tak, zapchanie tego ma dużo sensu. Źle, że, to, że tego nie zagrałem. Skoczek F sześć przeciwnik nie może zagrać. Dodatkowo ten pionek jest izolowany i słaby. W ogóle nie pomyślałem o tym, żeby ten pionek będzie izolowany. I wtedy skoczek C trzy. Przede wszystkim nie oddaję pionka. Jest równowaga materialna, a ja miałbym fajne perspektywy do atakowania. Więcej przestrzeni. Więc źle, że tutaj zagrałem skoczek C trzy. To warte rzeczywiście uwagi. Goniec C cztery. Pewnie hetmanem od razu. Tak, tak. Silnikowi się podoba, żeby od razu wejść hetmanem. No i na skoczek B trzy na te widełki mamy hetman E cztery. Hetman E siedem. A czemu hetman E cztery? Zobaczcie, jest minus jeden. Dlaczego silnik uważa, że to jest najlepsze? Ok, tu jest minus pięć. Hetman D cztery, skoczek B trzy. Szach. No ten szach nie wygląda na dobry ruch. Czemu nie od razu hetman G siedem? <clears throat> Skoczek bije, hetman bije. Chociaż ten skoczek bije też troszeczkę dziwny. Hetman F sześć bym się spodziewał. Król F osiem. No skomplikowane rzeczy się tutaj dzieją. Ale rzeczywiście ta pozycja mi się nie do końca podoba. Dobra. W partii zamiast tego goniec C cztery profilaktycznie i potem dopiero hetman D cztery. No i znowu wygląda na to, że grałem dobrze mimo wszystko. Tutaj odbijamy materiał. Skoczek przeciwnika jest na bandzie.
Wydaje mi się, no wygląda na to, że grałem dość yy, optymalnie. <clears throat> O, ale tutaj skoczek A cztery nie widziałem, chociaż do czego to prowadzi, czemu to jest dobre? Skoczek A cztery i co po wymiance? A nie, przecież idę pionkiem, jeżeli zbiję, nie może przeciwnik tego zbić. No to skoczek A cztery to było bardzo fajne posunięcie, które przeoczyłem. <coughs> Hetman F pięć, bicie, pionek bije i hetman E trzy. Kurczę, to jest naprawdę ciekawe. No i nie mogę zrobić tak, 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 bo będziemy mieli wiecznego szacha. Będziemy mieli? Dzikie rzeczy się tutaj dzieją. Ale wygląda na to, że skończyłoby się to wiecznym szachem. <coughs> Zamiast tego zagrałem skoczek B pięć, F sześć skoczek, szach. Wymiana hetmanów i tutaj się wszystko posypało, kiedy podstawiłem pionka. No i ta pozycja jest trudna do gry. <clears throat> Prawdopodobnie przegrana. Całe szczęście przeciwnik spanikował i wziął remis. E, dziwię się, bo miał trochę więcej czasu ode mnie. No ale fajnie, fajnie, że udało się uratować tę pozycję. Byłem pewien, że przegram. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite. No i jutro widzimy się z następną partyjką. Ciśniemy dalej. Dzięki i do zobaczenia.